Odwiedziliśmy Sosnowieckie Centrum EXPO Silesia podczas targów wyposażenia hoteli, gastronomii i cateringu Hotel Gastro Meeting. Wizyta stała się okazją do zastanowienia się nad tym, co dzieje się na polskim rynku mięsnym. Co należy zrobić, aby utrzymać wysoką jakość produktów?
Więc aby uzyskać wysoką jakość produktu, to pierwsze trzeba dopasować do siebie odpowiednich odbiorców. Więc my testujemy tych odbiorców już na rynku 25 lat, nawet więcej. W związku z tym mamy już taki przekrój. Wybieramy sobie producentów ubojni, którzy mają przede wszystkim polski surowiec, interesuje nas rasa świń i interesuje nas jakość tego towaru.
Tradycja stoi w opozycji do nowoczesności i wielkich ubojni. Czy możemy bronić się przed chemią i konserwantami? Odbiorcy często kierują się we współczesnych czasach ceną, a nie jakością. W jaki sposób poznamy, no na przykład, że dana kiełbasa jest wysokiej jakości, tę warto kupić?
To znaczy, na pewno jest to trudno klientowi zobaczyć, jaka to jest jakość produktu, ale takim produktem, jeżeli jest plaster na przykład danej szynki, jeżeli pan na nią patrzy i ona nie posiada żadnej tęczy i ona się potrafi rozrywać i widzi pan poszczególne włókna w tej kiełbasie, to 100% świadczy o tym, że w tej kiełbasie jest bardzo mało zawartości wysokowydajnych. No, dużo jest trudno to stwierdzić, ale trzeba zwracać wizualnie jednak na tą kiełbasę, czy ona się rwie. Każdy mięsień ma włókna, on powinien się tak ładnie rozrywać i wtedy pan widzi, że tam nie ma takiej szyby.
A na co uważać?
No uważać, no myślę na te wszystkie dodatki. My właściwie nie stosujemy żadnych dodatków, oprócz przypraw naturalnych. Największym smakiem każdej wędliny, czy to każdego produktu jest mięso, bo to ono nadaje smak wędlinie.
Usłyszeliśmy, że dym wędzarniczy za niedługo może stać się reliktem przeszłości. Tak skonstruowane są przepisy unijne.
My myślimy, że jednak mali producenci, no nie tylko to dotyczy też wędlin, bo i także serów. Wspomniany już oscypek, który już jest produktem certyfikowanym, ma ten znak unijny produktu tradycyjnego. Myślę, że jakoś się obronimy, że jednak zostanie jakaś mała furtka otwarta dla tych małych, niedużych zakładów, którzy dbają o to, aby utrzymać ten tradycyjny, dawny polski smak.
Sięgając po wyroby mięsne, pamiętajmy, że już na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że jakość powinna być priorytetem. Wszak chodzi o nasze zdrowie.